Witajcie w drugim odcinku z AppsBalls z sezonu drugiego. Słuchajcie, ten odcinek powstał z pomocą mojego kolegi Oliwiera, pozdrawiam cieplutko. Zapraszam do oglądania.
I ty myślisz, kolego, że ze mną wygrasz? Ale wy macie wyobraźnię.
Nie pozwolę, żebyś kogoś innego zabił.
Dobra, teraz idę zaatakować tego World of Tanks.
Among Us, czemu idziesz do mnie? Lepiej się umocnię.
I co, przejmujesz tereny? I tak nie masz szans.
Co to jest? Czuję się niebezpiecznie.
Jesz. Tylko w kłopoty się pakujesz.
Atakuję cię, bo, nie wiem, ale i tak cię atakuję i zginiesz.
To już koniec tego odcinka. Ale we czwartek będzie kolejny, czekajcie. A i jeszcze powiem wam, że przez ferie odcinki będą dłuższe i nie wiadomo, kiedy wlecą.